O Jezu, kiedy się wyśpię?
Można zrodzić wszystkich y, razem? Nie można zrodzić każdego osobno w każdej części mapy na przykład, czy coś?
No nie, bo może gra się stara oddzielić nas od killerów.
Ja właśnie się obkręcam, że jestem tu kurwa sam i nikogo koło mnie, to super.
No już idzie do nas. Dobra, nie róbcie tego gena już, bo idzie oczywiście Legion.
Legion i Billy. Zudiz Billy idzie do nas.
No to
Chociaż wycofali się.
idzie Legion.
Idzie Legion.
Aha.
Sakra. Mhm. <coughs> Jakaś kiesa się tu leczy. Kto to?
Gunia.
No to chodź tu.
Matko, to takie długie to leczenie. Dramat jakiś.
No bo właśnie bez leczeniowego nie ma leczenia.
O, jeszcze co nam dało. To się zdejmie, ja paletę podniosę.
Chodź.
Robię gena koło was w ogóle.
No słyszymy, słyszymy.
No ale to nikt nie robi gena, w ogóle jest osiem wciąż.
No. Nowego, nie?
Jezu, wisi ciągle jedno po drugim.
Latarkę sobie wzięła. A da nam ten, naprawianie szybkie.
O.
Chociaż tyle. Mhm.
Mhm. I Legiona nam tu dało, ale może nie ogarnie, żeby zawrócić.
Teraz to już na pewno.
Teraz to sperdalamy.
Dałam nam cichy pęd, może to coś da.
Cichy pierd nam dała.
<laughs> No.
Leży cały czas wszyscy, ja nie wiem, co się dzieje.
Aba.
Aha. <laughs> Tędy się nie wchodzi, Boże, nienawidzę tego.
Aha. No ale killer już by mógł, kurwa, ten.
No nie. No ja killerem też nie umiem. Hajno mam potem.
Na górkę?
Mhm.
Dramat.
A ta Lori, kurwa, stała i się patrzyła chuj no.
Skacz, skacz.
Już więcej nie ściągnę. No.
On umie fajnie wykręcać. O Boże! Eee, co mi się zrobiło? Hit.
Mamy w ogóle jakąś Bad Queen.
Mhm.
Your dream.
Ona mi nie chce, kurwa, odpuścić, jebana szmata.
No, wkurwiłeś się pewnie czymś.
Pierdol się.
Boże, zachowanie.
Mm. Tak jak twoje.
Ja taka nie jestem.
Idź stąd.
Patrz, idzie za mną cały czas, ale jest Legionica na mnie wkurwiona, tylko jeszcze nie wiem za co.
Wybuchnęła gena.
Fajnie by było coś zrobić za ten czas.
No. Robię cały czas.
Aleksiu.
No, ogarnijcie, bo ona dalej za mną idzie, ona mi nie chce odpuścić.
No. Lori wybuchnęła dwa razy gena na koniec.
A ona jest dość szybka.
No jebnięta. Idź stąd. Jak nie umiesz robić genów, to nie graj w tę grę, prosto.
Hmm.
Ona dalej za mną chodzi. O, o odpuściła mi w końcu.
Dobra, poszła gdzieś tam dalej ode mnie na szczęście.
No zawołali tą legionicę.
Razem, no, no, no.
No to mam przejebane przez tą kurwa Lori jebaną szmatę.
Tylko mi odpuściła.
No ale to jakby byli, gadali, to może by ona go zawołała do Zudiza, nie? On nie przyszedł tam. Hmm.
Wybuchała kurwa gena, ja będę teraz znosić.
No coś się tam kręci, tylko byle, byle dokończyć.
<clears throat> Ciekłem im chyba. A tutaj jest to obok, ona już z tej strony, jak ja...
No, fajnie, bo kurde, już tyle miałam gena, że daj spokój. A gówno.
Ona już tu jest.
Ona jest za nami.
Serio, zaś to oczko musiało być, no nie wierzę w to.
No, próbuję wykręcać faktycznie. On tu idzie.
Idzie, ale może zdążymy. Tak, bo się kręci jak surówka.
<laughs> No, non stop dostaje ode mnie ta legionica.
Latarkę robi mu.
Tak, ona jest jakaś niepotrzymana.
A, uderzyła mnie i ja ją...
Tu podnoszę paletę.
Okej.
Boże, nie trafił, serio.
Nie trafił jej kisna.
Podnieście mnie.
Gdzie ty jesteś?
W klatce koło małego.
Boże, dopiero się tam pojawiłaś.
No nikogo tu nie ma, ale legionka tu jest.
Jest, Legion
No!
Legion idzie, no.
jest właśnie.
<laughs> Powiem wam super.
Idzie do ciebie prosto, no co za debilka.
Tak, no. Szuka tutaj przy małym. Stoi i patrzy na mnie.
Widzę.
Hajne ma.
No to traci czas.
No i dobra, laska, zrobimy to samo co wtedy.
Poszła, akurat się odwróciła, ty jaka głupia pinda.
Ona idzie do mojego gena. Wraca do was.
No wraca, czekaj.
Aha, nie trafiła mi, ale jej zaliczyło. Spoko.
Lori kończy gena i ja kończę gena.
Wraca do małego, Aga, uważaj.
No wiem, dostała w pizdę. Może ona mnie już zabije.
To mówię coś.
A, to ja wracam.
Masz, żeby pstryknąć?
Nie.
Uważaj, Aga.
Nie mam naładowane, ja mam jakieś sprinty.
No kurwa jebana. No, serio?
Jezus, no ale byłam jakby... Nie ja byłam na strzale.
No właśnie.
Znaczy w sensie... Nie mam wstawane. A to Zudiz?
Ja nie, bo nie wisiałem.
Kogo bierze?
Ale ja wtedy też nie wisiałam i wstałam sama. Pod koniec jak puścisz pasek, to się pokaże, żeby kwadrat naci...
Ona mnie rucha.
Dobra. Żeby przycisk nacisnąć. Jak masz cały pasek... No, czekaj. Ja mogę wstać. Tylko musicie ją wziąć jakoś ode mnie.
Okej, poczekajcie.
Dobra, git. Ja też idę w razie czego się podłożę.
Ale oni mnie biegną za mną dalej, nie?
Tak, no.
Ona biegnie, tak.
Ona mnie nie odpuści.
Kurwa, no i mogę jej zablokować. Tak jak mi, kurwa. Weź jakąś paletę jebnij. Ja spróbuję ją zablokować.
Nie da się już.
No i dobra, chuj ci w dupę.
No, okej. <clears throat> Okay. Lecz się jakoś, idź gdzieś.
Rucha mnie znowu jebana.
Ale nie wiem, jak mam się uleczyć.
To chodź mnie podnieść.
No biegnę, ale ona nie idzie za mną czasem?
No, ja nie widzę, żeby szło. Oni wszyscy są na twoje lewo. W bramie chyba.
A to, bo tam było, że mogę wstać, bo to jest umiejętność drużynowa. Zudiz, ty...
No idę pod paletę, ty kurwo, i zobaczymy.
Zudiz, podnoś się.
Idę pod paletę, dlatego moment. No patrz.
A, jaka pinda.
Też mi... No ale dobra, lepiej.
No i dobrze, dobrze.
Okej.
Dla mnie, no właśnie, dla mnie lepiej.
O, jesteś! Nie, to Sabra. Umarła. O Jezu.
Ja jestem w jakiejś czarnej dupie, gdzie nikogo nie ma. Po drugiej stronie od wszystkich.
Dobra, to ja lecę po ciebie. O nie, ona tu idzie tam już do, za nami.
A Legionica jest taka pojebana właśnie.
Idzie, idzie.
No była tam gdzieś.
A tam jest brama, nie? Czy nie?
Nie wiem, ja nie widzę, żeby tu była.
Tu jest brama. Mm.
Jest koło mnie Billy.
Aha. No to super.
Ja mam, mam leczenie, jak chcesz, żeby pstryknąć.
Ale poszedł gdzieś w ruiny.
No gdzie jest ta brama?
Kurwa, wszyscy przylecieli.
No i gdzie jest brama?
Nie ma czasu, już tutaj, chodźcie.
Dam nam cichy pęd.
No po prostu.
Tam gdzie ta chora jest.
Mhm, tak.
No a ona co? Aha, umiera, dobra.
Leczymy.
Nie mogę przejść.
Dobra, wszyscy.
Ona jeszcze żyje? Czy ona umarła?
Nie. Umarło.
No, no to okej.
Ja jej pokucam.
Idziemy.
Była, kurde, taka Franca. Nie, dobra, spieprzam.
No kurwa.
Dobra, idziemy, bo nas Billy zajebie.
No.
Za sabrę.
<laughs> Jaka głupia, Boże, trzeba było spieprzać, trzeba było spieprzać.
Jezu, te serwy są takie puste. Czemu?
Nie.
To daleko coś siedzę. To źle. Może jakaś kamera. Dobra. To nie daję tego na YouTube.
Czemu?
<laughs> To co ja zrobiłem z kamerą teraz po prostu.
<laughs> Czemu tak zrobiłeś?
No, już mi tutaj killer idzie. Oni.
Mhm. I?
No i tyle. Legia albo pasek.
Hmm.
No to idealne połączenie.
No nie wiem.
Dzięki.
Nie wiem, czy mnie coś go...
Aziz. Nie wiem, ja Sagana robię i tyle.
No i dobra, graj, nie?
Ale idzie mi już ten Legionica.
No to ja tu jestem blisko, bo byłam za nią teraz.
Legionica w ogóle.
Boże, jaka nazwa.
<laughs> Oho.
Oho, haj na milion. Mhm. A ja się on tu.
No haja się ona i on na mnie.
O Boże, no i super.
No. Chyba śmiech.
Jeszcze mam ten znaczek, egzekutor.
Gęza dupia.
No.
Nie puszczę, bo ładne.
Ładne.
Hydna jest ta postać.
Jaka?
No hydna.
No ty masz taką.
Bloody Mary.
On się tam drze, nie wiem.
Te drzewa tutaj za nami, co to jest?
No drzewa.
Drzewa? To widziałeś takie drzewa kiedyś?
A ty nie?
Nie za bardzo.
Zaraz pewnie dostaniemy.
Tylko my geny robimy, rozumiem, tak?
Mhm.
No, to spoko. No, biegnie.
Jeszcze tego przyprowadziła, nie wierzę w nią.
Dobry. Dobrze czujesz?
Mhm.
Nie?
Ara. Teraz było z twojej mocy.
Jezu, czemu niby? Boże. Ale to mnie zniszczyła nawet.
Fajna? Jezu!
Pod paletę idź.
Idę, idę. No. Jezu, ale ta animacja to ona się pogłuje, to ja się nie dziwię, że to nie działa.
Masz leczenie, to sobie pstryknij.
Nie mam. Na ciebie wymarnowałam.
Ona się hajuje na mnie za to. To za tobą teraz.
Mhm, jeszcze on.
No, on za mną idzie. Ale on mnie nie widzi.
Aha.
Poszedł sobie. Dobra, nara.
Ona mnie dopadła już.
A ty co, Boże.
No. Legionica, tak?
Ale dostała w najważniejsze.
Parę razy. Jeszcze ten.
O Boże, gena nie da się robić, wiesz, nie ty się tu połani.
Ja piszę.
No właśnie.
To jak się mogę pałętać?
No obok mnie.
Mm. Spoko. Chodź, gena mam tu. Jezu.
No już idę.
Tak, bo to masz priorytety.
Mhm.
No naraz to był.
No Boże, już idą, tak?
Ona. No kopię gena właśnie ona tam. Ale światełko nie zdążyło. W sensie oczko.
Mm. No i zaś ktoś z nią biegnie w stronę tego gena.
No.
Mhm.
Dam dam dari dam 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 dari dam dari dari dam.
Może ten Adam biega w kółko w popłochu.
Cały czas.
Chodź tu, to cię wyleczę. Jeszcze oni tu. Oni jest we dwójkę.
Wy tylko gena róbcie, a nie kurwa.
No robimy. Ja robię cały czas.
Jezu, jaka żulica.
<clears throat>
Cały czas robisz, jak ja robię innego i mam szybciej więcej.
Robimy we dwójkę.
Nie. No i z tego zawaliście mnie. Ale wy mi zrobiliście. Powinno się skończyć to już.
Hmm.
Aha, u was tam jest ten ktoś.
Kto?
U was, nie wiem. Leon! Help! Help me, Leon. Dobra, zjeby.
Hmm.
Jezu, ona zaś biegnie. Nie, nie wierzę w to.
Hmm.
Dla mnie to jest chore.
Ale mi kamera się obróciła sama w ogóle kisnę. Zadrżniło pewnie to.
Gdzie ona te hejnie jest?
Nie wiem właśnie, tak jakby koło mnie gdzieś, ale...
Ostatni gen, ty wy go robicie.
Ja sama go robię. Cały czas. Koło wieży z bebokiem robię go.
To jest bardzo daleko ode mnie. To ja robię na drugim końcu mapy, więc dobrze. Ale no, może skończysz.
A to Neja się tam z nim goni chyba. Tylko oni się gonią pod bramą.
Jedźcie to otwierać.
Idziemy, wszyscy tu są. Leon, teraz paletę podnosisz, chłopie.
Fiwka pierwsza dobra hit.
Ja wychodzę od razu.
Ale tu jest le te oni.
No zajmijcie go na chwilkę.
No jakby nie reaguje na to, żeby go zajmować.
Oho. Co robić?
On tu wraca? Nie, bierze go.
Chodź tu.
Ona to nie trafiła. Jesteśmy jak nuby. Co robić w ogóle? Pytanie. Uciekaj już.
Uciekłam.
No.
No ale tam ktoś wisiał, go nie zrobili.
Trudno.